Secretaria dijo, secretaria. Sekretarka? Sí, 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 sí. Tak, przysłała ją sí, To siostra Esperanza, siostra Ines. Cześć. Miło mi, ładne i Nie daje Entender. No tak. Entender. Entender. Zawsze kpią z tego imienia. Przeniosę baliska. Ostrożnie, to gabinet biskupa nie zniszcz go. Połóż, inaczej znów skoczyć i temperatura uspokój się. Czy jesteś chora? Nie. Jestem silna jak nigdy dotąd. Nic mi nie jest. Że wyglądam? Nie. Na pewno? Bo czuję się świetnie. Która godzina? Już późno. Mam mnóstwo obowiązków. Jestem sekretarką wszystkich dookoła. Jestem Do zobaczenia. Ines, usiądź. Zaraz wracam. Esperanto, wyjaśnij ci, co? Proszę się nie przejmować. Przyzwyczaiłam się, że nic mi ksiądz nie mówi. Jest ksiądz taki sam jak Klara, macie swoje tajemnice. Klara przynajmniej napisała mi list, choć nie jest jasny. Wyjaśnij go po powrocie. Nie czytałem. Ksiądz wie, gdzie ona jest? Nie, a nawet gdybym wiedział, nie powiedziałbym ci. Rozumiem. Nie może ksiądz złamać tajemnicy spowiedzi. Proszę wrócić do tej panienki. Ma na imię Ines. Ines? Esperanza. Teraz będzie występować Esperanza. Ani się wasz sprzedać jej historii. Proszę, okaż serce. Oczywiście będę ją chronił. Lubię Esperance, nic nie powiem. Zadbam o nią jak o córkę. Dlaczego nie śpisz? Nie chcę być w pokoju. Tak, nie wyzdrowiejesz, nie lubię go. Miałaś gorączkę. co z tego? Chcesz, żeby wróciła? Duszę się tam. Myślę o różnych rzeczach. O klarze, o jej dziwnym liście. O tym, że ksiądz wymienił mnie na inną, dlatego nie chcę tam być. Nie zmuszę cię do pójścia spać, ale spróbuj choć odpocząć. Dobranoc. Idź do łóżka. Podobno szukasz Esperance. Nie zastałam mnie. I odchodzisz? Znajdę ją i przyprowadzę. Dlaczego ksiądz to dla mnie robi? Robię to dla was obu. to ja. Dobrze zostanie. Mam nadzieję, że postępujemy właściwie. Tak, dlatego wróciłaś.

Pięknie zaśpiewałaś. Gratulacje. Nie wiedziałam, że ksiądz przyjdzie. Masz gorączkę? Nie, tak. Jak się czujesz? To pewnie przez reflektory. Chodźmy do klasztoru, lekarz cię zbada. Nie chcę, żeby ktokolwiek mnie badał, chcę obejrzeć wystąpienie. Zobaczysz go w telewizji? Nie. Chcę ją tu zobaczyć. Nie chodzi tylko o lekarza. Klara wróciła. Chcę z tobą porozmawiać. Chodźmy. Szybko przyszliście, szybciej niż ty. Dajmy im spokojnie porozmawiać. Możecie pójść do zakrystii Wolałabym rozmawiać w gabinecie przełożonej. O co chodzi? Chcę z tobą porozmawiać. Jasne. To dokąd idziemy? Do gabinetu przełożonej. Klaro, proszę. Co jest? I ci dołączę do ciebie. Proszę, być w pobliżu. Będę, dasz radę. Nikt mi nie no. powie, o co chodzi? Nie. Nareszcie. No to jesteśmy.

Chciałaś mi coś powiedzieć? Tak. Chcę ci spojrzeć prosto w oczy, bo być może po tym, co powiem, nie będziesz mnie chciała więcej oglądać. Co ty mówisz? Jakbym mogła? Przecież cię uwielbiam. Jak możesz tak mówić? Jesteś zdenerwowana. O co chodzi? List. Ah, importa. Nieważne. Nie tłumacz. No Długo zwlekałam. Wolałabym, aby Nie doszło do tego. by to się nigdy nie wydarzyło, żebyśmy się nigdy nie rozstały. No nos separaramos Sporo tego. Kocham cię. Podeszłaś tylko na chwilę. Potrzebowałaś się oddalić, tak. Musiałam się oddalić od ciebie. Ode mnie? Jesteś osobą, którą kocham najbardziej na świecie. I... W dniu, kiedy cię zostawiłam, część mojej duszy umarła. O czym ty mówisz? Kiedy się urodziłaś? Wyglądasz prawie tak samo. No, no, nie rozumiem. O czym mówisz? O co tu chodzi? Jestem twoją mamą, Julio. twoją mamą, Klara? Coś ty powiedziała? Jestem twoją mamą. Masz na imię, Julia. Wysłuchaj mnie.

To głupota. Nie mów czegoś, czego będziesz potem żałować. Nie rozumiem. To nie ma sensu.